Szczęść Boże, witajcie w Kromce Słowa. Dzisiaj posłuchajcie słowa z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Czasami słyszymy narzekania osób, biadolenia, które powtarzają w kółko te same słowa, jak taka stara, zdarta płyta. Że już się nam nawet nie chce tego słuchać. Już po prostu w pewnym momencie może nawet się wyłączamy z tego słuchania. Ale jest jedno zdanie, które nigdy mi się nie znudzi. To jest zdanie z dzisiejszej Ewangelii. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I co ciekawe, że to zdanie, choć ciągle jest takie samo, to ono nigdy mi się nie nudzi. Ciągle jest żywe. No taka jest dobra nowina, która zawsze jest wypowiedziana z miłości. Zawsze są wypowiedziane z troską człowieka. Jeżeli słyszę taki refren, to jest mi go o wiele łatwiej przyjąć. Jakie są powtarzające w Twoim życiu refreny, których nie lubisz? Czy ten refren miłości, który mówi do Ciebie Jezus, czy Ty go przyjmujesz? Czy go odrzucasz? Jak jest w Twoim życiu? Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Dobrego dnia.